Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, witam was wszystkich, którzy dołączyliście dziś do naszej modlitewnej wspólnoty. Dziękuję, że jesteście z nami w tym szczególnym dniu, 23 kwietnia, gdy wspominamy świętego Wojciecha, biskupa i męczennika, patrona Polski. Otwórzmy nasze serca na działanie Ducha Świętego i powierzmy nasze troski opiece tego wielkiego świętego. Święty Wojciech, którego dziś wspominamy, oddał swoje życie za wiarę, stając się świadkiem Chrystusa aż do przelania krwi. Jego historia przypomina nam o wartości wierności Ewangelii nawet w obliczu największych przeciwności. Dzisiaj pragniemy wspólnie zastanowić się nad tym, jak możemy powierzyć nasze codzienne troski i zmartwienia opiece tego świętego męczennika, który nieustannie wstawia się za nami przed tronem Bożym. Rozpocznijmy naszą modlitwę znakiem krzyża, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Otwórzmy nasze serca przed Bogiem, który zna wszystkie nasze troski, zmartwienia i obawy. On pragnie, abyśmy złożyli je u Jego stóp, ufając w Jego nieskończoną miłość i miłosierdzie. Jak uczy nas Ewangelia według świętego Mateusza, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, MT 11 i 28 setnych. Święty Wojciech urodził się około 956 roku w szlacheckiej rodzinie Sławnikowiców w czeskich Libicach. Otrzymał staranne wykształcenie, studiując w Magdeburgu pod kierunkiem arcybiskupa Adalberta, od którego przyjął imię podczas bierzmowania. Po powrocie do Pragi został biskupem, jednak jego gorliwość w naprawianiu nadużyć w kościele sprowadziła na niego wrogość możnych. Musiał dwukrotnie opuszczać swoją diecezję. W końcu, kierowany Bożym natchnieniem, podjął misję ewangelizacyjną wśród pogańskich Prusów, gdzie 23 kwietnia 997 roku poniósł śmierć męczeńską. Panie Jezu Chryste, Ty wybrałeś świętego Wojciecha, aby był Twoim wiernym świadkiem aż do śmierci. Przez jego wstawiennictwo prosimy Cię dzisiaj o łaskę odwagi w wyznawaniu naszej wiary i w pokonywaniu codziennych trudności. Niech jego przykład inspiruje nas do pełnego zaufania Tobie i powierzania Ci wszystkich naszych trosk, jak zachęca nas święty Piotr w swoim liście. Wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. 1P 5 i 7. Drodzy bracia i siostry, w naszym życiu codziennym doświadczamy wielu trosk, zmartwień o zdrowie, o bliskich, o pracę, o przyszłość. Czasem czujemy się przytłoczeni ciężarem odpowiedzialności i obaw. Święty Wojciech pokazuje nam, że nawet w najtrudniejszych momentach możemy zachować spokój ducha, jeśli całkowicie zaufamy Bogu. On sam doświadczył wielu przeciwności, odrzucenia, niezrozumienia, a jednak nie utracił wewnętrznego pokoju, ponieważ jego serce było zakorzenione w Chrystusie.
Pomyślmy przez chwilę o naszych osobistych troskach i zmartwieniach. Co dziś najbardziej ciąży na naszym sercu? Jakie trudności wydają się nie do pokonania? Powierzmy je teraz w ciszy świętemu Wojciechowi, prosząc go o wstawiennictwo przed tronem Bożym. Wierzymy, że tak jak on znalazł siłę w Chrystusie, aby stawić czoła nawet męczeńskiej śmierci, tak i my możemy znaleźć siłę do przezwyciężenia naszych codziennych trudności. Święty Wojciechu, orędowniku w niebie, Ty, który stałeś się umiłowanym Synem Bożym przez chrzest i biskupem Kościoła przez sakrament kapłaństwa, prosimy Cię dziś o szczególną opiekę nad nami i naszymi rodzinami. Weź pod swoją opiekę nasze zdrowie, nasze relacje, naszą pracę i wszystkie nasze dążenia. Pomóż nam odnaleźć drogę do Boga w zawiłościach codziennego życia. Wstawiaj się za nami, aby Pan obdarzył nas łaską wewnętrznego pokoju i zaufania Jego opatrzności. W Księdze Psalmów czytamy: zrzuć swą troskę na Pana, a On cię podtrzyma, nie dopuści nigdy, by miał się zachwiać sprawiedliwy, PS 55 i 23 setne. Te słowa są dla nas zachętą, aby nie polegać wyłącznie na własnych siłach, ale szukać pomocy u Boga. Święty Wojciech doskonale rozumiał tę prawdę. Mimo że był człowiekiem wykształconym, utalentowanym i wpływowym, wiedział, że prawdziwa siła pochodzi od Boga. Dlatego nie wahał się porzucić wszystko zaszczyty, bezpieczeństwo, wygodne życie, aby pójść za głosem Bożego powołania. Bracia i siostry, prośmy dziś świętego Wojciecha o wstawiennictwo w naszych osobistych intencjach, ale również o łaskę naśladowania jego cnót, odwagi w wyznawaniu wiary, gorliwości w służbie Bogu i bliźnim, pokory w przyjmowaniu Bożej woli oraz gotowości do przebaczenia tym, którzy nas skrzywdzili. Święty Wojciech przebaczył swoim prześladowcom, modląc się za nich nawet w chwili śmierci, naśladując tym samym Chrystusa na krzyżu. Ewangelia uczy nas, że jeśli chcemy być uczniami Chrystusa, musimy wziąć swój krzyż i iść za Nim, MT 16 i 24 setne. Święty Wojciech zrozumiał tę lekcję doskonale. Nie szukał łatwych rozwiązań ani kompromisów w sprawach wiary. Był gotów ponieść najwyższą ofiarę, aby pozostać wiernym Chrystusowi. Jego męczeństwo nie było porażką, lecz triumfem miłości nad nienawiścią, wiary nad zwątpieniem, nadziei nad rozpaczą. Drodzy bracia i siostry, jak często w naszym życiu szukamy łatwych rozwiązań? Jak często idziemy na kompromisy z naszymi wartościami, aby uniknąć trudności lub zdobyć uznanie innych? Święty Wojciech wzywa nas dzisiaj do odwagi w wyznawaniu naszej wiary, do wierności Ewangelii nawet wtedy, gdy wydaje się to trudne lub niepopularne. Wzywa nas do całkowitego zaufania Bogu, który nigdy nas nie opuszcza. W liście do Hebrajczyków czytamy: pamięciami o waszych przełożonych, którzy głosili wam Słowo Boże i rozpamiętując koniec ich życia, naśladujcie ich wiarę. HBR 13 i 7.
Święty Wojciech jest dla nas właśnie takim przewodnikiem, człowiekiem, który do końca pozostał wierny swojemu powołaniu, który nie zawahał się oddać życia za Chrystusa. Dzisiaj, wspominając jego męczeństwo, prośmy go o łaskę podobnej wierności w naszym codziennym życiu. Panie Jezu Chryste, przez wstawiennictwo świętego Wojciecha, prosimy Cię o błogosławieństwo dla nas wszystkich tu zgromadzonych. Pomóż nam powierzać Ci nasze troski i zmartwienia, ufając, że Ty zawsze jesteś z nami. Naucz nas patrzeć na trudności życiowe z perspektywy wiary, widząc w nich nie tylko wyzwania, ale także okazję do wzrostu i pogłębienia naszej relacji z Tobą. Święty Wojciech nie tylko głosił Ewangelię słowami, ale przede wszystkim świadczył o niej swoim życiem. Był człowiekiem modlitwy, który czerpał siłę z codziennego spotkania z Bogiem. Jego życie duchowe opierało się na głębokiej więzi z Chrystusem, którą nieustannie pielęgnował poprzez modlitwę, medytację Pisma Świętego i uczestnictwo w sakramentach. To właśnie ta więź dawała mu siłę do podejmowania trudnych decyzji i wytrwania w wierności Bogu mimo przeciwności. Bracia i siostry, jak wygląda nasze życie modlitewne? Czy znajdujemy czas na codzienne spotkanie z Bogiem? Czy karmimy naszą wiarę Słowem Bożym i sakramentami? Święty Wojciech przypomina nam dzisiaj o znaczeniu modlitwy w życiu chrześcijanina. Bez niej nasza wiara słabnie, staje się powierzchowna i nie jest w stanie przetrwać próby cierpienia czy trudności. Dzisiaj, za jego wstawiennictwem, prośmy o łaskę głębszego życia modlitewnego. W Ewangelii według świętego Jana Jezus mówi: ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. J 15,5. Święty Wojciech doskonale rozumiał tę prawdę. Wiedział, że wszelkie dobro, które może uczynić, pochodzi od Boga. Dlatego tak wiele czasu poświęcał na modlitwę, szukając Bożego prowadzenia i siły do wypełniania swojej misji. Powierzmy teraz świętemu Wojciechowi nasze rodziny, szczególnie te dotknięte cierpieniem, chorobą, konfliktami czy trudnościami materialnymi. Niech jego opieka obejmie wszystkich, którzy znajdują się w kryzysie wiary, którzy poszukują sensu życia lub zmagają się z samotnością. Niech będzie orędownikiem dla młodych, którzy stoją przed ważnymi wyborami życiowymi, dla osób starszych, chorych i cierpiących, dla wszystkich, którzy potrzebują szczególnego Bożego wsparcia. Święty Wojciech był człowiekiem wielkiego miłosierdzia. Jako biskup Pragi troszczył się o ubogich, więźniów, niewolników, których wykupywał za własne pieniądze. Swoją posługę pasterską pełnił z ogromnym oddaniem, dbając o formację duchową wiernych i kapłanów. Jego życie było świadectwem miłości Boga i bliźniego. Dzisiaj, za jego wstawiennictwem, prośmy o łaskę otwartego i miłosiernego serca, gotowego służyć innym z takim samym oddaniem.
W pierwszym liście do Koryntian święty Paweł pisze: miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. 1 Korona 13, 4-7. Te słowa doskonale opisują postawę świętego Wojciecha, który swoim życiem ukazywał piękno chrześcijańskiej miłości. Bracia i siostry, zastanówmy się, jak my realizujemy przykazanie miłości Boga i bliźniego w naszym codziennym życiu. Czy potrafimy przebaczać tym, którzy nas skrzywdzili? Czy pomagamy potrzebującym? Czy dzielimy się tym, co mamy, z tymi, którzy mają mniej? Święty Wojciech wzywa nas dzisiaj do praktykowania miłosierdzia, do wychodzenia poza nasz egoizm i wygodę, aby służyć innym z miłością. Pokładając ufność w Bożym miłosierdziu, zwróćmy się teraz do świętego Wojciecha z gorącą modlitwą. Święty Wojciechu, Ty, który nie wahałeś się oddać życia za wiarę, wstawiaj się za nami u Boga. Pomóż nam powierzać Mu wszystkie nasze troski i zmartwienia, ufając w Jego nieskończoną miłość i mądrość. Wspieraj nas w dążeniu do świętości, abyśmy, tak jak Ty, potrafili każdego dnia wybierać Chrystusa i żyć zgodnie z Jego nauką. Pamiętajmy, że święty Wojciech nie stał się świętym od razu. Jego droga do świętości była pełna wzlotów i upadków, sukcesów i porażek. Jednak nigdy nie stracił wiary i zaufania Bogu. To właśnie ta wytrwałość w dążeniu do celu, mimo przeciwności, czyni go dla nas wzorem do naśladowania. Każdy z nas może zostać świętym, jeśli z podobną determinacją będzie dążył do zjednoczenia z Chrystusem. W liście do Filipian święty Paweł pisze: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, FLP 4:13. Święty Wojciech żył tą prawdą. Wiedział, że o własnych siłach nie jest w stanie sprostać wyzwaniom, które przed nim stały. Jednak z Bożą pomocą mógł dokonać wielkich rzeczy, nawracać serca, głosić Ewangelię, a nawet stawić czoła męczeńskiej śmierci. Ta sama siła jest dostępna dla każdego z nas, jeśli tylko otworzymy się na działanie Bożej łaski. Bracia i siostry, czy w naszym życiu potrafimy rozpoznawać działanie Bożej łaski? Czy dziękujemy Bogu za Jego nieustanną obecność i pomoc? Czy prosimy Go o siłę do pokonywania trudności i podejmowania wyzwań? Święty Wojciech uczy nas dzisiaj postawy całkowitego zaufania Bogu, który nigdy nie opuszcza swoich dzieci i zawsze przychodzi z pomocą w potrzebie. Ewangelia według świętego Mateusza przypomina nam słowa Jezusa: nie troszczcie się zbytnio o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. MT 6, 25.33.
Święty Wojciech żył zgodnie z tą nauką. Nie przywiązywał wagi do dóbr materialnych ani zaszczytów, ale całym sercem szukał Królestwa Bożego. Drodzy bracia i siostry, powierzmy teraz świętemu Wojciechowi naszą ojczyznę, Polskę, której jest patronem. Prośmy go o wstawiennictwo za wszystkimi rodakami, zwłaszcza za młodym pokoleniem, aby wzrastało w wierze i miłości do Boga i ojczyzny. Niech jego przykład inspiruje nas do odważnego świadczenia o naszej wierze w codziennym życiu, w rodzinie, w pracy, w szkole, wśród przyjaciół i znajomych. Święty Wojciech przybył do Polski w czasach, gdy chrześcijaństwo dopiero się tu zakorzeniało. Swoim nauczaniem i przykładem życia umacniał naszych przodków w wierze. Dzisiaj, gdy wiara w naszym kraju stoi przed nowymi wyzwaniami, potrzebujemy jego wstawiennictwa bardziej niż kiedykolwiek. Prośmy go o ochronę przed zagrożeniami dla wiary i moralności, o mądrość dla rządzących i o jedność wśród wiernych. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za dar świętego Wojciecha, za jego świadectwo wiary i męczeństwa. Dziękujemy za jego opiekę nad naszą ojczyzną i Kościołem. Przez jego wstawiennictwo prosimy Cię o błogosławieństwo dla nas wszystkich, o siłę do pokonywania codziennych trudności, o odwagę w wyznawaniu wiary i o wytrwałość w dążeniu do świętości. Niech jego przykład inspiruje nas do całkowitego zaufania Tobie i powierzania Ci wszystkich naszych trosk. Na zakończenie naszej modlitwy zwróćmy się jeszcze raz do świętego Wojciecha. Święty Wojciechu, patronie Polski, biskupie i męczenniku, Ty, który oddałeś życie za wiarę, wstawiaj się za nami u Boga. Weź pod swoją opiekę nasze rodziny, naszą ojczyznę, Kościół w Polsce i na całym świecie. Chroń nas przed wszelkim złem, wspieraj w trudnościach, umacniaj w wierze, nadziei i miłości. Pomóż nam powierzać wszystkie nasze troski Bogu, ufając w Jego nieskończoną miłość i miłosierdzie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Drodzy bracia i siostry, niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego zstąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa, niosąc w sercu przesłanie świętego Wojciecha, przesłanie wierności Bogu mimo przeciwności, odwagi w wyznawaniu wiary i całkowitego zaufania Bożej Opatrzności. Dziękuję wam wszystkim za wspólną modlitwę i refleksję nad życiem i męczeństwem świętego Wojciecha. Jeśli dzisiejsza modlitwa poruszyła wasze serca i przyniosła duchowe owoce, podzielcie się tym z innymi i zostawcie komentarz pod filmem, opowiedzcie o swoich doświadczeniach modlitewnych. Nie zapomnijcie także o zostawieniu lajka i subskrypcji kanału Świątynia Światła, aby regularnie otrzymywać duchowe wsparcie poprzez kolejne modlitwy i rozważania. Pamiętajmy, że dzieląc się wiarą z innymi, przyczyniamy się do budowania wspólnoty Kościoła i szerzenia Królestwa Bożego na ziemi. Do zobaczenia w kolejnych modlitwach. Szczęść Boże!